Dziewczyno Korolicku,
Jo kocham cię w kącicku, dziewczyno Korolicku, jo kocham cię w kącicku. Za rękę, za nogę, za rękę, za nogę i za co tylko mogę. Za rękę, za nogę, za rękę, za nogę i za co tylko mogę. Łoj ty moja dziewczyno, łoj ty mój koroliku, łoj ty moja dziewczyno, łoj ty mój koroliku. Wolałbym jo ciebie, wolałbym jo ciebie, łojak porę kuników. Wolałbym jo ciebie, wolałbym jo ciebie, łojak porę kuników. Łoj tymi kunikami pojadę se do Buska. Łoj tymi kunikami pojadę se do Buska. A z tobą dziewczyno, a z tobą dziewczyno, to pójdę spać do łóżka. A z tobą dziewczyno, a z tobą dziewczyno, to pójdę spać do łóżka. Łoj ty moja dziewczyno, a podpuść mnie, podpuść mnie. Łoj ty moja dziewczyno, a podpuść mnie, podpuść mnie. Boś mnie uwiozała, boś mnie uwiozała, łojak kunia na uździe. Boś mnie uwiozała, boś mnie uwiozała, łojak kunia na uździe. Łojak kunia na uździe, a kunia na kantarze. Łojak kunia na uździe, a kunia na kantarze. Podpuść mnie dziewczyno, podpuść mnie dziewczyno, a bo cię Bogu kozę. Podpuść mnie dziewczyno, podpuść mnie dziewczyno, a bo cię Bogu kozę.
Łoj, zeby nie kapusta, zeby nie buroki.
Łoj, byłaby jo panną, zeby nie chłopoki. Łoj, byłaby jo panną i jestem w wionecku. Łoj, zebym cię nie znała, mój ty kochanecku. Łoj, byłaby jo panną i jestem w wionecku. Łoj, zebym cię nie znała, mój ty kochanecku. Łoj, smutno mi, tęskno mi, smutne moje serce. Łoj, kochanio nie widać, robić mi się nie chce. A kiedy go zobaczę na godzinę z rana, łoj, robi mi się robi, robutecka sama. A kiedy go zobaczę na godzinę z rana, łoj, robi mi się robi, robutecka sama. Łoj, grojze mi Juzuniu, będę tańcowała. Łoj, jak się Będę sobą spała, bo dzisiaj wszystkim chłopom dobrze się powodzi, bo łozeni się z jedno do dziesięciu chodzi. Bo dzisiaj wszystkim chłopom dobrze się powodzi, bo łozeni się z jedno do dziesięciu chodzi. Łoj, na weselu byłam, same Polki grali. Łoj, chłopcy z Łopatowa ze mną tańcowali. Łoj, same Polki grali i takie przez nogę. Chłopoki się zmęczyły, a jo jeszcze mogę. Łoj, same Polki grali i takie przez nogę. Chłopoki się zmęczyły, a ja jeszcze mogę.